Szanowni Państwo, jako prowadzący pozwolę sobie przywitać przede wszystkim zaproszonych gości. Wszyscy byliśmy zaproszeni, ale kilka z osób była w sposób indywidualny zaproszony. Wiemy tu już od pana burmistrza, że na najważniejsze dojedzie do nas pani marszałek Marta Malec-Lech. Ci, którzy są z nami na co dzień, wiedzą, że mamy spotkania, mamy troszeczkę zabawy pod okiem pani Bernatki, były spotkania z lekarzami, a prawdziwy maraton czeka nas w listopadzie. Zaczynamy dzisiaj pierwszym spotkaniem, mamy też Andrzejki. No i przypominam, czeka na zainteresowanych basen czy wyjazd do teatru.
Drodzy Państwo, na tą chwilę stoję z tej strony, ale lata uciekają już nie za niedługo, bo to 16 lat i pojawię się z drugiej strony. Będę mógł oglądać, jak to wygląda tak naprawdę z Państwa perspektywy, bo ten czas tak szybko ucieka. Drodzy Państwo, my jesteśmy też świadomi z urzędu, ja jako burmistrz jesteśmy świadomi, że całe szczęście wydłuża się życie naszym seniorom, medycyna i nie tylko, zdrowy styl bycia, również zdrowe odżywianie, również tą siłę, jaką Państwo macie, powoduje, że dłużej żyjecie. Jesteście Państwo bardzo ważnym ogniwem naszego społeczeństwa i za to Wam serdecznie dziękuję, że jesteście i że jesteście dzisiaj tutaj.
Ja bym w tym dzisiejszym dniu chciała Państwu życzyć dużo zdrowia, pogody ducha, wiele miłości i szacunku od rodziny, od najbliższych i dziękuję, że jesteście zawsze z nami. Wszystkiego dobrego.
Drodzy Państwo, Państwo jesteście najważniejsi, ale mimo to chcieliśmy również te Panie uhonorować kwiatami za to poświęcenie, które od siebie dają.
Burmistrzu, panie przewodniczący, drodzy goście, panu burmistrzowi, jak zawsze kiedyś ponad 20 lat też mówiłem pierwszy i było mi dużo łatwiej, bo wiadomo było, że potem będą mieli problemy ci, którzy będą musieli się powtarzać, bo będę musiał się powtarzać. Życzyć wam wszystkiego najlepszego, zdrowia, pogratulować tego uśmiechu na twarzy na co dzień. Dzisiaj wyróżnionemu Piotrowi chciałbym powiedzieć, że Piotrze, zasłużyłeś na pierwsze miejsce. Ty powinien być człowiekiem roku województwa małopolskiego.
Moi drodzy, to jest pierwszy dzień seniora w historii gminy Czchów. To też musimy zauważyć. To jest inauguracja. Panie burmistrzu, przed panem następne lata, następne wyzwania, bo my nie będziemy odpuszczać. Liczymy też, że w najbliższym czasie utworzymy też po raz pierwszy w gminie strategię dla seniorów, ale taką prawdziwą strategię, żebyśmy nie musieli tylko liczyć na pieniążki od marszałka, od wojewody, ale z urzędu, od pana burmistrza, bo nam jest najbliższej do urzędu.
Szanowni Państwo, Nasza chata jesienią, fragmenty wierszy i przemyślenia seniorów Klubu Seniora Nasza Chata. Wielkie brawa!
Dobry wieczór Państwu. Witam wszystkich. Kochani, a było to tak 12 lat temu. Ja maliny sobie zbierałam. Gdy telefon odebrałam, pani Ela zadzwoniła, taką wieść mi ogłosiła. Pani Józiu, taka sprawa. Będzie nauka i zabawa. Dla seniorów projekt będzie, chętnych trzeba szukać wszędzie. Ja usiadłam, myślę sobie, co ja widno teraz zrobię? Jak seniorów zebrać grupę, każdy ma roboty kupę. Zbiory malin jak zostawić, nie pracować, lecz się bawić. Ale myślę, nie ma sprawy, starszym też trzeba trochę zabawy. Najpierw męża zaprosiłam, przy tym wdzięków swych użyłam, dał się skusić i jest z nami, choć teraz już po tamtej stronie, z aniołkami. Jurków? Złota? Jest. Czchów? Jest. Tymowa? Jest. Cała grupa już gotowa. Leniuchowi się nie damy? Nie damy się. Do 20 lat dotrwamy? Dotrwamy. No. Więc kochani, życzmy sobie, aby tylko było zdrowie.
Wiersz pod tytułem Jesień Marii Kornaś. Na niebie klucz bocianów odlatuje do ciepłych krajów. Lato odchodzi dużymi krokami, nić babiego lata przed nami. To jesień życia się snuje i srebrem włosy nam maluje. To one wiek nasz zdradzają, przeżyte lata, które mijają.
Już wiosna życia nie wróci, lecz nas to zbytnio nie smuci, że młodość tak szybko minęła i jesień do zimy zbliżyła. <clears throat> Bo jesień ma swoje uroki, gdy cię odwiedzają i przytulają wnuki. W sercu rysuje się radość, to jest nagroda za starość.
Co lubię w jesieni mojego życia? W mojej jesieni życia najbardziej lubię momenty, gdy odwiedzają mnie wnuki, prawnuki i z nimi miło spędzam czas. Poza tym cieszy mnie moje gospodarstwo i opiekowanie się zwierzętami.
Lubię spokój i ciszę. Lubię sadzić kwiaty i krzewy, a najbardziej te rośliny z dawnych lat, rośliny mojej babci i z mojej młodości. W jesieni życia mogę wreszcie trochę odpocząć.
Najbardziej lubię spacery po ogrodzie, bo to mnie wycisza. Lubię las, bo tam odpoczywam. Lubię spotkania z rodziną i przyjaciółmi. Lubię swoją pracę w gospodarstwie. Lubię oglądać filmy i lubię jeździć na wycieczki.
W jesieni mojego życia lubię nasze spotkania w gronie naszych znajomych i rodziny. Lubię ten czas, który wolniej płynie. Nie mam już tyle obowiązków, wreszcie mogę poświęcić więcej czasu na realizowanie swoich pasji i zainteresowań.
Co ja lubię? Lubię spotkania z rodziną i przyjaciółmi. Lubię pomagać w kuchni. Lubię sadzić jarzyny i robić przetwory na zimę. Lubię karmić drób. Lubię oglądać telewizję. Lubię słoneczne dni. Lubię chodzić na grzyby i lubię moje życie.
Lubię długie wieczory u boku męża. Lubię spotkania z przyjaciółmi. Cieszę się, bo mam więcej czasu dla wnuków. Mogę zadbać o kwiaty i ogród warzywny. Lubię swój dom i wszystko, co jest wokół.
Bardziej lubię spotkanie z przyjaciółmi i radość z wnuków, gdy się nimi opiekuję. Lubię rodzinkę szczęśliwą i radosną, zadowoloną z mojej pracy. Lubię obdarować prezentami i uszczęśliwiać innych.
Hodować kurki. Lubię czas, który mam teraz na bycie z rodziną i na odpoczynek.
Najbardziej lubię podróżować. Gdy wyjeżdżam, to zostawiam w domu choroby i zmartwienia. Rozmawiam z ludźmi, z którymi podróżuję, podziwiam krajobrazy, zwiedzam muzea, skanseny i ogrody botaniczne. Te moje przykre sprawy niech sobie czekają w domu. W końcu zbierają się one w drogę i wyruszają, żeby mnie odszukać. A ja, gdy ich już nie ma w domu, wracam i znów jestem szczęśliwa. Spotykam się z rodziną, telefonuję, szyję na maszynie, czytam, gotuję i sprzątam.
Najbardziej lubię mój wolny czas, którego mam teraz dużo i mogę poświęcić go na spełnienie moich pasji i leniuchować w łóżku.
Lubię czytać książki i rozwiązywać krzyżówki. Teraz mam na to czas. Lubię sprzątać w domu i obejściu. Wiosną i latem lubię uprawiać grządki. Lubię gotować, lubię spacerować, lubię też moje zwierzęta.
Najbardziej lubię odwiedziny moich dzieci i wnuków. Spędzany z nimi czas jest dla mnie najpiękniejszy. Lubię gotować, piec, robić przetwory, pracować na działce i zajmować się moimi zwierzętami. Lubię się modlić, w modlitwie pamiętam o moich najbliższych.
Lubię spotkania z radosnymi ludźmi. Lubię święta z rodziną i wspomnienia z młodych lat. Lubię ogród z kwiatami, podróże, książki, szczególnie życiorysy i pamiętniki oraz opisy różnych krajów. Lubię wieczory z wnukami. Lubię zbierać kolorowe liście w piękną, złotą jesieni.
Lubię czas na rozmowy z wnukami i gry w karty. Lubię robótki ręczne, które mnie uspokajają. Lubię lepić pierogi, bo wnuki za nimi przepadają. Lubię spotkania z moimi rówieśnikami, bo mamy wspólny język. Przepraszam.
Życie. Życie jak rzeka, wciąż płynie, ucieka przez pola i lasy, tak płynie po wsze czasy. Raz czyste i lśniące, raz gorzkie, piekące. Po kamieniach się rozbija czasem, tak płynie pod gęstym lasem. Bieg swój pod mostem zmienia i burzy ludzkie marzenia. Do szczęścia niewiele trzeba, szum wiatru i błękit nieba.
Moi drodzy, przepięknie Wam dziękujemy. Zasiądźcie na swoje miejsca i będziemy Was za moment prosić jeszcze raz. Wielkie brawa! Nasza chata. Wielkie brawa, Piotr Musiał, pierwsze wyróżnienie w 19. edycji Małopolskiego Plebiscytu Seniorka i Senior Roku poza stereotypem. I moi drodzy, dla nas było to przepiękne przeżycie, wzruszające i my przepięknie dziękujemy.
Serdeczne gratulacje jeszcze raz. Bardzo dziękujemy, Panie Piotrze, za wszystko, co Pan zrobił dla naszego społeczeństwa, dla naszej gminy. Bardzo raz jeszcze dziękujemy.
Chciałem serdecznie podziękować panu burmistrzowi za wskazanie mojej osoby do nominacji, pani Elżbiecie tak samo, no i przede wszystkim kapitule Małopolskiego Towarzystwa Marszałkowskiego za wytypowanie mojej osoby tak wysoko. Dziękuję bardzo. Myślę, że dobro wraca. Myślę, że warto pomagać przez całe życie. To będzie owocować. Dziękuję bardzo.
Brawo.
Jestem niesamowicie wdzięczny i dziękuję bardzo na ręce pani marszałek za cały zarząd, za całą pracę, jaką wykonuje zarząd, jaką pani marszałek wykonuje na rzecz naszej gminy. Drodzy Państwo, to są bardzo duże fundusze, bardzo duże dotacje do inwestycji, które obecnie mamy w naszej gminie. Dlatego jeszcze raz wielkie brawa na ręce pani marszałek.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Drogie Panie, drodzy Panowie, niezmiernie się cieszę, że mogę być z Wami w to wyjątkowe święto. Dziękuję Panu Burmistrzowi za zaproszenie i naprawdę sprawiliście mi miłą niespodziankę. Nie mam żadnych wątpliwości, że jestem w Małopolsce. To jest na pewno pewne. Ale bardzo się z tego cieszę, że jako Zarząd Województwa Małopolskiego możemy Państwa wspierać, możemy przygotowywać projekty, z których korzystacie i widzę, że bardzo licznie.
Gratuluję Wam przede wszystkim tego dzisiejszego spotkania, za to, że integrujecie się, działacie, że pokazujecie, że warto tworzyć niezwykłe więzi i też warto być aktywnym, przedsiębiorczym. Naprawdę w Małopolsce mamy wspaniałych seniorów. Zawsze to powtarzam i jestem z Was bardzo dumna. W Małopolsce ponad 800 tysięcy osób. Akurat w zarządzie odpowiadam za politykę senioralną, więc robimy wszystko, żeby przede wszystkim odpowiedzieć na Wasze potrzeby, aby ta oferta, którą co roku przygotowujemy, była przede wszystkim dla Was i to pod względem praktycznym, ale też chcemy, żebyście byli bezpieczni, widoczni, żebyście się dobrze czuli w Małopolsce, ale przede wszystkim też, żebyście byli zaopiekowani. I dziękuję tutaj włodarzowi gminy miasta Czchów, dziękuję panu koordynatorowi, panu sekretarzowi, też przewodniczącemu rady, paniom koordynatorkom, które zarządzają tymi projektami. Dziękuję Państwu, naprawdę bardzo się z tego cieszę. Takie spotkania pokazują, że to, co robimy jako samorząd województwa, przynosi efekty. Na pewno się nie zatrzymamy. Na przyszły rok planujemy kolejne atrakcje skierowane do Was. Planujemy zorganizować Małopolski Dzień Seniora. Już dzisiaj Was zapraszam. Na pewno tutaj będziemy w kontakcie z panem burmistrzem. I też planujemy projekt Małopolska łączy pokolenia, bo proszę Państwa, w przyszłym roku jako samorząd, jako Małopolska będziemy przede wszystkim promować rodzinę. Nie tak dawno KGW Jurków obchodziło swój jubileusz 60-lecia. Byłam zaproszona na tą uroczystość, ale z przyczyn zdrowotnych nie mogłam dotrzeć i dzisiaj chciałabym uhonorować Panie nagrodą Polonia Minor. Pozwolę sobie teraz odczytać laudację. Rozumiem, że Panie są z nami dzisiaj. Tak? To ja zapraszam tutaj do mnie. Nagroda Samorządu Województwa Małopolskiego, srebrny medal Polonia Minor dla Koła Gospodyń Wiejskich w Jurkowie z okazji jubileuszu 60-lecia istnienia w podziękowaniu za działania na rzecz propagowania kultury i obyczajów wiejskich oraz podtrzymywanie lokalnych tradycji małopolskich. Samorząd Województwa Małopolskiego. Serdecznie Wam gratuluję. Brawo, brawo.
Ja w imieniu Koła Gospodyń Wiejskich w Jurkowie bardzo serdecznie dziękuję Pani Marszałek i całemu województwu, zarządowi województwa za takie zaszczytne wyróżnienie. No i dziękujemy bardzo i prosimy o dalszą współpracę i żeby taka możliwość będzie.
No ja chcę przedstawić tutaj Jurków jako serce gminy. A mózg gminy, no to już w Czchowie, w magistracie.
Ja jeszcze chciałem, drodzy Państwo, jeszcze zdjęcia, ale tak w międzyczasie jeszcze powiem, że współfinansowane projekty przez Zarząd Województwa Małopolskiego mają swój też efekt. Efektem jest również rękodzieło i chciałem teraz też wręczyć pani marszałek rękodzieło, które jest wykonane przez naszych mieszkańców, które właśnie dzięki współfinansowaniu przez Urząd Marszałkowski takie piękne rzeczy mogą powstawać u nas w gminie. Dlatego serdecznie dziękujemy pani marszałek jeszcze raz.
Znana z filmów, z telewizji, przede wszystkim z cudownego głosu, z wielu niezwykłych występów. Piękna jak księżniczka, choć bez mikrofonu. Olga Bończyk.
Dziękuję. Specjalnie dla Państwa się tak ubrałam, ale zawsze uważam, że zresztą widząc, jak Panie są pięknie, pięknie ubrane, to pomyślałam sobie, że dzisiaj musi być jakieś naprawdę super niezwykłe święto, że Panie tak wyglądają i nie mogłam wyglądać gorzej. To jest Dzień Seniora.
Pięknie powiedziałaś już kilka słów, ale powiedz nam jeszcze więcej o atmosferze, o tym, jak żyliście w tym trudnym z pozoru czy dziwnym świecie.
No, wiedzą Państwo, moi rodzice <laughs> nigdy nie słyszeli, jak grałam na fortepianie. Nigdy nie słyszeli, jak śpiewałam, a śpiewałam codziennie ze skakanką w ręku przed lustrem, wierząc, że po drugiej stronie tego lustra czeka na mnie moja ukochana publiczność. Oni nawet nie znali tembru mojego głosu, a mimo wszystko odważyli się na ten absolutnie desperacki krok, żeby udowodnić, że w świecie ciszy da się wychować dwoje muzyków. No i muszę przyznać, że im się to udało. W szkołach muzycznych są takie popisy, takie koncerty, na które rodzice przychodzą ze swoimi pociechami. Wszystkie dzieci grają swoje przygotowane utwory. Ja zawsze przychodziłam z mamą. Mama siadała w sali naszej koncertowej, szkolnej, gdzieś na samym końcu, pod ścianą, żeby nikomu nie przeszkadzać, żeby nikomu nie zasłaniać. Kiedy kończyłam grać, zbiegałam ze sceny, biegłam do mamy, siadałam obok niej i zawsze wtedy widziałam w jej oczach łzy. Dopiero dziś jestem w stanie sobie wyobrazić, jak musiała się czuć. Ale to rzeczywiście dla nich musiało być ogromnie trudne. Z jednej strony nieśli na swoich barkach ciężar tego, co dostali w losie. <laughs> Dwoje głuchych ludzi dostało w prezencie dwójkę utalentowanych muzycznie dzieci.
Kiedyś pamiętam, kiedy byłam jeszcze mała, a mama jeszcze żyła, zapytałam ją, dlaczego przecież mieli absolutnie pełne prawo nie podjąć się tego, żeby nas wysłać do szkoły muzycznej. Przecież mieli prawo powiedzieć, że sobie po prostu zwyczajnie nie dadzą rady. A mama mi wtedy odpowiedziała, że największym grzechem człowieka wobec samego siebie jest zmarnować swój własny talent. I ona, wiedząc, że my jesteśmy z moim bratem utalentowani, nie potrafiłaby zmarnować tego naszego talentu, dlatego odważyli się na to, żeby nas wysłać do szkoły muzycznej. Myśmy skorzystali z tej szansy i tak jak już wspominałam, mój brat jest wspaniałym skrzypkiem koncertującym, jeździ po całym świecie z orkiestrą i koncertuje i naprawdę jest wspaniałym i człowiekiem, ale też wspaniałym muzykiem, a ja już 40 lat pracuję na scenie i wierzę, że moja praca i moje spotkania z Państwem po prostu zwyczajnie mają sens. A czasami dostaję takie pytanie, jak to jest wychowywać się w takim domu, jak to jest żyć w takim domu, w którym panuje cisza. Ja zawsze odpowiadam tak. <laughs> Każdy z nas, gdyby każdy z Państwa znalazł się w takiej sytuacji jako dzieciak, więc wyrastałam tak jak każdy inny dzieciak. Miałam taki dom, który moi rodzice starali się dać nam najwięcej miłości. Myśmy nigdy nie byli z moim bratem dziećmi z kluczem na szyi. Zawsze mieliśmy i śniadanie, mama nam robiła raniutko i budziła nas, i przytulała, i kochała, i tuliła, i wspierała jak potrafiła, ale też jak trzeba było, jak przyniosłam jakąś dwóję ze szkoły, to i ochrzaniła, i strofowała. Pamiętam kiedyś taką sytuację, że ze szkoły przyszłam i dostałam dwóję z fortepianu. No wtedy były od dwójki do piątki, prawda? Kiedyś były takie, więc dwója to była najgorsza ocena. Dostałam dwójkę z fortepianu i mama wtedy powiedziała: świetnie, bardzo dobrze. No bo wiecie Państwo, no mama nie mogła nas przypilnować, czy dobrze ćwiczymy, czy już wyćwiczyliśmy, prawda, na fortepianie czy na skrzypcach, no bo nie słyszeli. I zawsze wierzyła w to, że my sami potrafimy się sami zdyscyplinować i sami potrafimy zadbać o to, żeby przygotować się na następny dzień do zajęć, tych muzycznych. No ale jak nam nie szło, a wiadomo, no byliśmy tylko dziećmi i czasami nam się coś nie chciało i coś zawaliliśmy, to mama mówiła świetnie. Wtedy zamykała pianino na kluczyk i mówiła: super, do końca tygodnia masz wolne, idziesz sobie na podwórko, bawisz się na podwórku, a od poniedziałku idziesz do rejonówki z innymi dziećmi, tymi takimi z podwórka.
No więc wtedy był płacz, błaganie o otworzenie pianina i że ja już będę ćwiczyła i że ja już się przygotuję. I w ten sposób mama nas dyscyplinowała. Nie krzyczała, nie biła, nie robiła żadnych lamentów, że co to będzie. Zawsze mówiła, że dla niej to będzie dużo łatwiej, jak pójdziemy do zwykłej szkoły, bo ona będzie miała kłopot z głową.
I w taką podróż chcę ruszyć, gdy porwę nastrój i pogodę, zostawić łóżko, cień szafę, niczego w niej nie będzie szkoda. Zegar stanął niepotrzebny, wyrzucę stare kalendarze i w taką podróż chcę ruszyć, tylko nie kiedyś się odważę, by wsiąść
Do pociągu byle jakiego, nie dbać o bagaż, nie dbać o bilet, ściskając w ręku kamyk zielony, patrzeć, jak wszystko zostaje w tyle. Wsiąść do pociągu byle jakiego, nie dbać o bagaż, nie dbać o bilet, ściskając w ręku kamyk zielony, patrzeć, jak wszystko zostaje w tyle.
I wy.
Do pociągu byle jakiego, nie dbać o bagaż, nie dbać o bilet, ściskając w ręku kamyk zielony, patrzeć, jak wszystko zostaje w tyle. Wsiąść do pociągu byle jakiego, nie dbać o bagaż, nie dbać o bilet, ściskając w ręku kamyk zielony, patrzeć, jak wszystko zostaje w tyle. Łukasz Lek, zapraszam. Chodź, chodź, Łukasz. Bez ciebie tego wieczoru by nie było. Bardzo Państwu, bardzo, bardzo, bardzo dziękujemy za przemiłe przyjęcie i za ten piękny wieczór. Tak?
Życzymy Państwu smacznego, bo tu chyba jeszcze będą jakieś Cuda kulinarne. Dziękujemy pięknie. Olga Bończyk.
Gdzie jest ta ulica, gdzie jest ten dom? Gdzie jest ta dziewczyna, co kocham ją? Znalazłem ulicę, znalazłem dom, znalazłem dziewczynę, co kocham ją.